No dzisiaj Wam pokażę moją kalamondynę. Na filmie sprzed ponad miesiąca pokazałem Wam, że trochę ją przesuszyłem. No i niestety straciła prawie wszystkie liście. No ale zobaczcie, jak fajnie się regeneruje. Zaczyna to tutaj wszystko odrastać. Niestety widzę, że przędziorek zaczyna atakować. Tutaj miejscami już nawet pajęczynki widać, więc za chwilę ten cytrus trafi pod prysznic, żeby to wszystko z niego spłukać, żeby mógł fajnie się dalej regenerować. No a tutaj podsypałem trochę taką ściółką iglastą zakwaszającą. No i mam nadzieję, że też trochę to tego cytrusa wspomoże, bo jest to dość prosty w zimowaniu cytrus, no ale niestety jeżeli zapomnimy go podlać, no to efekt będzie taki jak właśnie u mnie.